Elo, elo widzowie, witam was ponownie.
Pierdolaj.
Super. W FNAF Coop, tak, jedynka szósta noc, bo nam się nie dało.
A,
Zamiast tak to przywitaj się swoim słynnym przywitaniem.
Siema kondony, witamy w FNAF 1.
Tak.
Wiesz co, czekaj, zanim wejdziemy. Ja proponuję, żeby jedna osoba się poświęciła i była spektatorem. Bo chyba, że spróbujemy najpierw tak.
Można spróbować.
Dobra.
Dobra, ja tu będę chodził.
Ja patrzę na drzwi, ty patrz na kamery. A dobra, okej. To ty będziesz chodził, ja będę na kamerę patrzył.
Tak.
Nosek? A, pewnie, że działa.
Oczywiście, że działa. Pomyślałeś.
Noski, noski, eskimoski.
Okok, co to było?
Ty.
Nie wiem. O!
No. Tu mamy przykład pajaca.
Tak.
A gdzie ten pajac? Znikł.
Foxy zaraz wybiegnie.
Dobra, to ja patrzę lewe drzwi, ty patrz prawe.
Ale na pewno będziesz wiedział, jak Foxy przyjdzie?
Nie, patrzę się bezpośrednio. Obserwuję, będę miał piękne nagranie, jak będzie na mnie bieg. I...
Zaraz będzie. Ale ty bądź gotowy, żeby to zamknąć, kurwa.
No jestem.
A ten Foxy ma wyjebane w to, że na kamerę patrzy dosłownie.
To trudno. Ja się zastanawiam, czy jak w Gmodzie można drzwiami się zabić. To jest ciekawe.
Co?
Ale chyba nie.
O, Chica jest na kamerze 4B.
Idzie ten Foxy, czy...
Siema. Czekaj.
Chodź tu, kuźwa.
To tak gębę szczerzy już.
Uśmiecha się.
Od razu zamknę drzwi.
Bonnie biegnie, ale to Bonnie.
A. Chica w kuchni, więc nie muszę zamykać.
No kuźwa mać, niby tak na skraju, a nie chce biec. Bonnie, ty to wypier...
Jajami zwolni, no. O.
Kurwa!
Czemu?
Ja miałem drzwi zamykać, nie ty!
Czemu? Po chuj żeś to otworzył.
<laughs> Ale fajnie.
Ja pierdolę. To jest definicja koopa dosłownie.
<laughs> Tak.
Ja pierdolę.
O Boże. Czekaj, ci tutaj niespodziankę zostawię.
Ty, ale Bonnie w sumie chyba nie podchodzi bezpośrednio pod drzwi, co nie?
Nie, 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 nie. On podchodzi pod szybę.
Można tu postawić pułapkę, żeby Foxiego tutaj, wiesz, jak on przybiegnie, żeby on się zatrzymał.
No.
I od razu się zresetował. Tutaj. I da jeszcze...
Dałem przy samym Foxym.
A.
Spokojnie.
Ale nie, przy samym nie zadziała, musisz dać przy jakby... Tam, gdzie on staje.
No dałem przed Pirate Cove'em. No ten, co jajami dzwoni, wyszedł.
To... Czyń powinność i sprawdzaj lewe i prawe drzwi.
Ale się gliczujesz, człowieku. Co, zrób coś ze sobą, ogarnij się ty. Może, nie wiem.
Tylko lewe sprawdzasz? Lewe sprawdzasz.
Wyjdź. No, tylko lewe. Może wyjdź, nie wiem. No zastanów się nad sobą. Czemu chcesz mi krzywdę zrobić?
Zabij. Znaczy...
No. Może byś przemyślał swoje zachowanie, co? No. Dobrze, wypierdalaj do schowka. Musiałbym coś naprawić, ale mam wywalone w to zadanie.
Kurwa, liczę, żeby noc przejść, a nie żeby hajsy zdobywać. Hajs to się gdzie indziej.
A poza tym... A poza tym...
Co ty robisz?
Panika.
Okej, w kuchni siedzi, dobra.
Poszedł. Ten, co dzwoni. Ech. Po prostu...
Okej, lis wyszedł już. Lis wyszedł, tylko że nie wiem, kiedy pobiegnie. O!
Bonnie, wlazł w pułapkę twoją.
Aha. Może jak przebiega tędy, to dlatego.
No przebiegaj się, łapie. Ja go widzę, jak on się gliczuje.
Na Foxiego bądź czujny, od razu mówię.
Bonnie! A i se poszedł, Bonnie obraził. Biegnie!
Biegnie!
No.
O! Mówię, ja zamykam Foxiego. Dobra, wracamy do...
Dobra. Ja już chciałem R nacisnąć, nie?
Jezu. Człowieku, byś nas udupił. Na moment.
A tak szczerze mówiąc nacisnąłem, tylko nie trafiłem.
No i całe szczęście. O, Freddy, Fredo, siema.
Czy to Freddy Fazbear?
Czy to Freddy Fazbear? O, o, o. Czy to Freddy Fazbear? O, o, o.
Chicken chyba tam... Tak, Chicken też biega.
Nie. Chickena nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma.
A nie, to Bonnie w tą stronę. Chica gdzieś tam kurwa w tle biega.
On cały czas jajami dzwoni, człowieku. Nie
Cały czas. To ty będziesz Foxy'ego zamykał? Poszła sobie.
Ty zamknij Foxy'ego już, dobra?
Dobra.
Nie mam do tego, tutaj Chica teraz agresywna się zrobiła.
Nie tylko...
Ustalamy, ty zamykasz Foxy'ego. O!
Jak teraz na przykład?
O nie, no on tak szybko... Aha! O, Chica tam stoi. Siema. Ale to jest przejebany, kurwa. Jak on tak szybko tu... Ja stąd idę! Nie idę.
To teraz tak. Ciebie nie cierpię. Ty to... Może być, bo nie jesteś taki zły. Ty to jesteś za bardzo agresywna. A ty żebyś kurwa spłonął w czeluściach piekła, chuj zajebany.
Ale jak on tyle razy biegnie, no człowiek.
Czekaj, jeszcze.
No nie, tutaj Bonnie wejdzie.
A, no to jak to zdjąć? Chyba już się nie da. Dobra, huk.
Nie da się.
Ten co dzwoni, nie? Chica robi rozpierdol w kuchni.
O!
Ten co jajami dzwoni, no.
Bonnie chyba wlazł. To ty zamykaj Foxy'ego, dobra?
Postaram się.
Jami, hami, hami, jami.
Foxy ledwo co wyszedł. Pokazał lekko dupę zza krzaka.
On wygląda jak pół dupy za krzaka.
Tak jak ty, co?
Proszę mnie tu nie a w sumie.
<laughs>
<laughs>
<laughs> A w sumie.
A w sumie wyjebane.
Tak, jak coś to możecie napisać na Calgona, że jest rudym gejem i tak dalej.
O ty kondomie.
Każdą formę krytyki przyjmujemy. Znaczy oczywiście Calgon przyjmuje na klatę. Ja nie. Duch powiedział.
Duch dupy.
Dup. Dupny duch.
No duch dupy to, że lubi w dupę.
Co?
Ty, to jest...
A to...
Aha, a to... Ej, co ty żeś zrobił? Kurwa, no Calgon, jak
Ja stałem w miejscu! On nawet nie był blisko mnie, on obok mnie przeszedł normalnie, nie? Po prostu. I myślę, chuj, jak...
mogłeś...
Będę jako duch tobie mówił, jako dup, przepraszam. Foxy się nie ruszył. Ani ciutkę.
Napalam tymi kamerami, to się nie dziwię w sumie. Powiedz jak Chica będzie, albo Bonnie.
Inna czy ta sama? To co w...
Foxy, jeszcze nie, stój. Jeszcze nie, jeszcze nie. Ale jest...
No Jezu.
Już jest bardzo blisko, zaraz pobiegnie, już mu ślina cieknie, żeby do ciebie pobiec.
<laughs> Chuj stoi.
Bonnie, zamknij drzwi.
O nie. No i chuj, no i cześć.
Bonnie poszedł. Foxy! No.
Siema! Jak tam? Nie zabijaj! Proszę. Mam żonę i dzieci. Co prawda ze żoną się rozwiodłem, no dzieci zostawiłem, ale nie zabijaj.
O! O!
Jest!
Udało się!
Udało się!
Zajebiście.
Let's go!
A Solo już tak myśli, co on pierdoli?
<laughs> Tak.
<laughs> Się udało, let's go. I co śmiecie, nie udało wam się. Co prawda Calgona wydymaliście, no ale chuj tam. Mam nadzieję, że chociaż w gumie było.
Wątpię.
Idziemy w stronę słońca.
No i cóż, widzowie, to by było na tyle.
O.
The end. Udało się przejść, no w sumie, no nie, mi nie do końca, ale hook. Przejść się udało, się udało. Więc dziękuję za oglądanie.
Godziny są.
Trzymajcie się, pamiętajcie, pijcie dużo wody, czy tam coś i cześć.